Cześć, tutaj Kitty Schleich i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będą pozdrowienia dla tych osób, które niestety, ale przegrały. I będzie dzisiaj też promo dla tych, które wygrały, czyli od 5 do 1 miejsca będzie promo, a od 8 do 6 będą pozdrowienia. Pozdrawiam Melody Lawatary, Stajnie Złoto i Limonkę Schleich. Teraz daję Wam. Ok, także przejdźmy do subowania. Pierwsza dostanie suba Melody Lawatary. Ok, także kolejna osoba, która dostanie suba ode mnie, to jest Stajnia Złoto. Także to jest kolejna osoba, którą zasubuję. To jest Limonka Schleich. I proszę, już tutaj dostajesz ode mnie suba. Takie ma fajne filmy, fajne. <laughs> Jeśli to słyszysz, to może kiedyś cię jeszcze zapromuję. <laughs> Okej, to tutaj mamy Stellar. Dostaje ode mnie suba, bo ma tylko 15 i dostanie i będzie mieć 16. Piękne, przepiękne intro, zobaczcie sami. Mi się to bardzo podoba. Prześliczne. Uwielbiam tego konia w ogóle. To jest super kształt konia i dzięki, że akurat ten kształt wzięłaś. Takie ma tutaj filmy, ma tylko jedno, czyli tylko to moje intro. Także przejdźmy do następnej osoby na promo. No. Także to jest tutaj kolejna moja widzka. Stajnia Meksyk ma 41 subów. I ona już dostawała jedno promo ode mnie chyba. Chyba z tego to wszystkiego wyszło, z tego proma. I tak, tutaj mi się bardzo podoba zdjęcie profilowe i baner super jest. <laughs> Okej. Tutaj ma takie filmy, tu jest od nich intro dla mnie. Super, ja nie wiem, jak ona wykleiła, tak ładnie tego konia wykleiła, masakra. Także to Stajnia Meksyk, takie ma filmy. I też jej dałam suba. Okej, także tutaj mamy stajnię balonową. Ona też ładne intro mi zrobiła. Tak, taki ona ma kanał. Tutaj już daję jej suba.
Jak to widzisz, to już dostajesz. <laughs> Tutaj takie ma filmy, też ma super serial i takie tam. Już dużo filmów ma. I bardzo dobrze ci poszło, bo masz aż 210 subów. Ja nie wiem, kiedy tyle dobiję. Mamy kolejną moją widzkę, Ankaro Figurines, a nie wiem, Figurines, sorry. I taki ma, takie fajne ma też, suba jej dam, o właśnie. Jeśli to widzisz, to teraz już dostajesz suba. I też już, ale nie wiem, ile ty nagrywasz, ale już masz tyle subów, masakra, jak ty dobiłaś. Ja nie wiem, czy w krótkim, czy w długim czasie, także mi możesz napisać. Tu masz takie te. To jest Ankar Figurines, takie ma filmy, też bardzo fajne. Polecam ten kanał i też się bardzo dużo wybiła, bo ona ma 100 ileś tam subów. 173 suby, prawie 200, także możesz jeszcze dogonić stajnię balonową. No, możesz ją jeszcze dogonić. Okej, kolejna moja widzka to Czarna Fryza. Ona się pierwsza zgłosiła do konkursu i pierwsza oddała mi intro. Także tak, ona, tak, ten. I też niedługo dobije 100 subów, także mam nadzieję, że to Także wpadajcie na ten kanał, bardzo go polecam. Bardzo fajne to intro, nie wiem, robiłaś to tak, nie wiem, ale nie miałaś pomysłu, ale naprawdę super pomysł, subcio. Bardzo dobry pomysł na intro. Dostajesz suba i mam nadzieję, że to promo ci da, że dobijesz aż 100 subów. Także wpadajcie na ten kanał, takie ma filmy, coś takiego. Łapkę w górę damy jej. Wiem, ktoś mi już tu odsubował, masakra. <laughs> No dobra, także będziemy kończyć już to promo. Także żegnam się z wami, pa pa.